Monopoly Junior, moc atrakcji! Tu czeka Was świetna zabawa. Zarabiaj pieniądze i kupuj najfajniejsze atrakcje. Monopoly Junior, poczuj smak wesołej zabawy!
Angry Birds. Super karty do zbierania. Zaproś znajomych do wspólnego grania. Kto specjalne z kolekcji zdobędzie, mistrzem w karty Angry Birds będzie.
Minimax Plus.
Za chwilę Plus kolejna pyszna przekąska w wykonaniu Kuby i Mikołaja.
Minimax Plus.
Zapraszamy do deserowni.
Aloha! Robi się tropikalnie. Tropikalne? Owocowe.
Ananas.
Naprawdę pyszne.
Marakuja.
Nowe Nim dwa śmiejżelki.
Tropikalne!
Nanospeed! Są super małe, super szybkie i mają super moc! Wypróbuj potrójną pętlę! Sprawdź, co potrafisz! Jesteś gotowy na super jazdę z Nanospeed? Daj z siebie wszystko! Tory, wyrzutnia i rampy! Nanospeed od Kobi!
Jest takie miejsce, gdzie zabawa nigdy się nie kończy. Chcesz je zobaczyć? Wyrusz w magiczną podróż z Kubusiem. Szukaj promocyjnych opakowań. Zbierz kolekcję niezwykłych pojazdów na fluoklejkach. Za kody aż piętnaście tysięcy nagród gwarantowanych. Wygraj także przenośne D V D oraz rodzinną wyprawę na magiczną wyspę Mauritius. Szczegóły na kubuś kropka p l.
Monopoly Junior, moc atrakcji! Tu czeka Was świetna zabawa. Zarabiaj pieniądze i kupuj najfajniejsze atrakcje. Monopoly Junior, poczuj smak wesołej zabawy!
Panie doktorze, mój syn ma obsesję.
Tak? Proszę usiąść. Powiedz, co widzisz na obrazkach.
Chupa chups!
A tu?
Chupa chups!
A tu?
Chupa chups!
To zupełnie normalne. Możecie iść. Chupa Chups Big Bubble. Guma balonowa.
Gdzie jest wielka pasja, tam nie ma rzeczy niemożliwych. Lena kocha konie i wraz z przyjaciółmi zrobi wszystko, by im pomóc. Zobacz, jak zaczyna się wielka przygoda. Rancho Leny od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej i w weekendy o dziewiętnastej pięćdziesiąt tylko.
Uwaga!
Stop!
No dobra, to oznacza wojnę!
Nadchodzi para niezwykłych przyjaciół.
Wyście poszaleli!
Zwariowani, ale zawsze fantastycznie zabawni. Pok i Mok. Od poniedziałku do piątku o siódmej dziesięć i o dwunastej czterdzieści pięć. Oglądacie deserownię. Podczas przeglądu filmów kulinarnych Food Film Fest Kuba i Mikołaj, prowadzący program, zaprosili naszych widzów na warsztaty kulinarne, na których zresztą sami zobaczcie, co tam się działo.
Cześć, to ja Kuba, serialowy Kuba z Deserowni. Pamiętacie nasz konkurs?
Zapraszam widzów na warsztaty.
Zaaranżowaliśmy tutaj takie małe studio telewizyjne po to, aby zaprosić dzieci do tego, żeby wystąpiły przed kamerą.
Chciałabym być szefem kuchni. cztery A. Jesteśmy dzisiaj na warsztatach kulinarnych.
Przygotowuję pyszną kanapkę.
Z oliwką. Gotuję sałatki.
Bawiliśmy się w gotowanie. Bawiliśmy się w telewizję. Bawiliśmy się świetnie.
Poznawaliśmy jedzenie słuchem, dotykiem, smakiem, wzrokiem, wszystkimi zmysłami.
W trakcie warsztatów przygotowujemy pyszne dania zupełnie od podstaw, z sezonowych, świeżych składników i jak widać, dzieci mają z tego mnóstwo frajdy.
Najbardziej lubię jeść spaghetti.
Pyszna.
Najbardziej lubię jeść
jajka, szczypiorek,
lasagne, pizzę,
gruszki, jabłka i pomidory.
No i takie podjęliśmy tutaj działanie.
Oglądajcie Deserownię i do zobaczenia na kolejnych warsztatach.
Niespodzianka! No i co? Gdzie ta niespodzianka?
Hmm?
A, to to!
Witamy w świecie Lego Technic. Zbuduj super wyścigówkę albo rozpocznij ekstremalny wyścig nowymi pojazdami. Odciągnij do tyłu i puść. Czekają cię niesamowite wrażenia. Wyścigi nie mają granic. Podejmij wyzwanie z Lego Technic. Zobacz inne rozbudowane modele Lego Technic. Więcej na lego kropka p l.
Absolutnie doskonały cynamonowy smak i małe, chrupiące kwadraciki. Tak trudno im się oprzeć. Cini Minis. Obłędnie cynamonowe.
Dołącz do Batmana z Ligi Sprawiedliwych i odbądź spektakularne walki z kartami do gry Ligi Sprawiedliwych. Po jednym zestawie w wybranych opakowaniach płatków Nestle.
Nano Speed! Przygotuj się na zawrotną prędkość. Są super małe, super szybkie, mają super moc! Potrafisz kontrolować Nano Speed? O nie! Spróbuj ponownie w potrójnej pętli. Sprawdź, co potrafisz. Jesteś gotowy na super jazdę z Nano Speed? Daj z siebie wszystko!
Yeah!
Super małe, super szybkie, super wyczynowe! Ponad sześćdziesiąt różnych nano-aut, tory, wyrzutnia i rampy Nano Speed od Cobi!
Sprawdź, co dzieje się, Barbie zmienia ogon, strój i skrzydła. Skrzydła wróżki weź i dodaj je księżniczce. Wróżki, syreny, księżniczki tworzą twój świat fantazji. Wow! Odkryj Barbie ze świata fantazji. Lalki sprzedawane oddzielnie.
Nerf Vortex to nowoczesne wyrzutnie dysków, proste działanie i mega zasięg. Przygotuj się na wystrzałową rozgrywkę z wyrzutniami Proton, Vigilon i Praxis.
W każdą kwietniową niedzielę zapraszamy na filmy. Poznacie historię niezwykłego sportowca, któremu pomoże siatkarka ze Spike Team. Wybierzecie się na biegun, gdzie bohaterskie pingwiny będą walczyć o swoje terytorium. I zobaczycie, jak samotny kowboj przywraca ład w opanowanym przez bandytów miasteczku. Już w tę niedzielę o ósmej trzydzieści Kumple z dżungli, kierunek biegun.
Psst! Podejdź tu! No chodź, chodź! Chcę ci coś powiedzieć. Hej! Bo wiesz co? A więc chodź, posłuchaj mnie! Witaj! No i gotowe. Obudziłeś się? Super! Dawać tu następną kreskówkę! <laughs> Dzień dobry.
Nowość od Lego Friends. W nowym salonie dla zwierząt Joanna wita Emmę. Zbuduj stolik oraz wannę, przygotuj kąpiel dla Lady i wysusz ją. Doskonale! Baw się razem z Lego Friends. Nowy salon dla zwierząt od Lego Friends.
Jest takie miejsce, gdzie zabawa nigdy się nie kończy.
Chcesz je zobaczyć? Wyrusz w magiczną podróż z Kubusiem. Szukaj promocyjnych opakowań. Zbierz kolekcję niezwykłych pojazdów na fluoklejkach. Za kody aż piętnaście tysięcy nagród gwarantowanych. Wygraj także przenośne D V D oraz rodzinną wyprawę na magiczną wyspę Mauritius. Szczegóły na kubuś kropka p l.
Nadszedł czas na Nerf Dart Tag. Wejdź do gry i pokonaj drużynę przeciwnika. Możesz użyć w pełni automatycznych wyrzutni, by stać się najlepszy. Speed Swarm, Sharp Shot i Snapfire.
Panie doktorze, mój syn ma obsesję.
Tak? Proszę usiąść. Powiedz, co widzisz na obrazkach.
Chupa chups!
A tu?
Chupa chups!
A tu?
Chupa chups!
To zupełnie normalne. Możecie iść. Chupa Chups Big Bubble. Guma balonowa.
Sprawdź, co dzieje się, Barbie zmienia ogon, strój i skrzydła. Skrzydła wróżki weź i dodaje księżniczce. Wygląda magicznie. Syreny ogon weź i załóż go też wróżce. Już płynie w powietrzu. Wróżki, syreny, księżniczki tworzą twój świat fantazji. Odkryj Barbie ze świata fantazji. Lalki sprzedawane oddzielnie.